Nawet jeśli czasy rywalizacji pomiędzy marynarką wojenną Z S R R a marynarką U S A minęły dekady temu, to dzisiejsza marynarka wojenna Federacji Rosyjskiej pozostaje siłą, z którą trzeba się liczyć. Dobrym tego przykładem są niewielkie korwety rakietowe typu Bujan. Nowoczesne rakiety znajdujące się na pokładzie tych okrętów to sposób Władimira Putina na trzymanie Europy w szachu. Zapraszam na ciekawostki twardego resetu. Astrachań. Pierwszy Bujan, a dokładniej jednostka projektu dwieście szesnaście trzydzieści, rozpoczął służbę we flocie kaspijskiej w dwa tysiące szóstym roku. Zadaniem korwet Bujan jest przejęcie funkcji, jaką pełniła flota dziesiątek łodzi rakietowych w czasach zimnej wojny. Liczebność zastępując kilkukrotnie większym zasięgiem i siłą ognia. Bujan stał się dobrym przykładem, jak przy niewielkich nakładach stworzyć maksymalnie efektywną jednostkę, ale dopiero jego podtyp Bujan M zdobył szerszą uwagę. Na pokładzie większej wersji Bujana zamiast wyrzutni rakiet Grad M znalazły się wyrzutnie systemu Kalibr N K, zwiększając tym samym zasięg ogniowy jednostki do dwóch i pół tysiąca kilometrów i znacznie rozszerzając jej znaczenie taktyczne. Analitycy nie mają wątpliwości, że wystrzelone w dwa tysiące piętnastym roku na tereny zajmowane przez ISIS rakiety były pokazem zdolności bojowych jednostek, w których zasięgu mogą znajdować się prawie wszystkie państwa Unii Europejskiej. Poza działem sto milimetrów, wieżyczkami trzydzieści milimetrów, systemem Kalibr zdolnym do ostrzału lądu oraz karabinami maszynowymi, okręty zostały wyposażone także w wieżyczki Komar, wystrzeliwujące pociski przeciwlotnicze systemu Igła M. Określenie uzbrojone po zęby w kontekście relatywnie niewielkich jednostek Bujan M jest w pełni uzasadnione. Słabe strony? Uzależnienie od innych. W izolacji zdolność operacyjna jednostki wynosi zaledwie dziesięć dni. To świadome założenie, które pozwoliło zwiększyć mobilność. W praktyce przywiązuje Bujana M do wód przybrzeżnych, wymuszając stały dostęp do portu lub przebywanie w większej grupie okrętów. Mam nadzieję, że na naszych wodach bałtyckich nigdy nie będziemy mieli okazji gościć właśnie Bujana. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć. W hangarach Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych znajduje się wiele ciekawych samolotów. Jednak jeden z nich zasługuje na szczególną uwagę. To prezydencka maszyna Air Force One. Tak, wiem, że już jest dawno po świętach, ale chciałem Wam się pochwalić, jaki prezent dostałem od świętego Mikołaja. Najnowszy smartwatch Motorola Moto trzysta sześćdziesiąt drugiej generacji.